Hey, baby! I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away.
Hello?
Hey, it's, uh, it's Ethan.
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Yeah, yeah, no, I'm, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She, she's back.
They found her? How? What happened?
I don't know. Look, I, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her.
Where is she?
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been three years.
I know, I know, but what if it is her? I have to find out what happened.
Witam bardzo serdecznie w nowej serii zagrajmy w Resident Evil siedem. Rozejrzyjmy się troszeczkę po okolicy.
Oj, chyba dojechaliśmy na miejsce. Teraz będzie taka mała odskocznia od gier yy, Hopa. Zaraz może troszeczkę jakąś...
This is the place.
Yy, teraz może... Teraz może zrobimy serię yy, z jakiegoś horrorku właśnie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że... Ojej, jakieś muszki mnie atakują. Mam nadzieję, że to się przyjmie... Znaczy się nie przyjmie, tylko mam nadzieję, że serce wytrzyma podczas gry. I nie będę musiał sprawdzić cel. Nie będę musiał przerwać serii. Znajdź Mię. Dobrze. Ale zawsze uwielbiałem tego typu gier. Typu Silent Hill. Uuu. Wieczór i Silent Hill to było coś. Albo te stare Residenty. Bo te nowe, ostatnie Residenty, co wychodziły, to były normalnie koszmar. Zobaczmy, co tu jest. Brama zamknięta. Brama zamknięta, tam jest jakaś... Domofon nie działa. Jakaś hawira duża. Coś, coś stuka. W tą grę też by się fajnie grało, przypuszczam, że na tym, yy, na Oculusie. Na te gogle, w tych goglach. Zobaczmy coś w środku. W środku pustki jakaś gazeta. Aligatory w kanałach, odcinek siedemnasty. Projekt zbadać nawiedzony dom w Luizjanie. I to nie wiem czasem, czy to nie są tych, tych trzech kolesi, którzy dołączą do nas, którzy występowali w zapowiedzi tej gry, w tym krótkim demie. Nie wiem, może to się, może się dowiemy coś na ten temat później. Idziemy zobaczyć. Przyjmij jej dar. No nie wiem, czy jestem pewny, żeby przyjmować coś od kogoś, ale jak to mówią, jak dają, to bierz, jak biją, to uciekaj. O kurde. Tego gościa poznaję. Tego gościa spotkałem w tym właśnie, w demku. I nie był przyjaź-, przyjaźnie nastawiony do mnie. Skąd on w ogóle przyszedł? Tu jest woda. Dobra, idziemy dalej. Człowiek gdzieś tu pojechał. Wow, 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 spokojnie. A to co to jest? Jakieś coś, fuj. O! To jest moja broń. Uuu. Dobra, idziemy. Ożeż ty.
No, nie wygląda za ciekawie. Kucnij. Idziemy dalej. Ale gość normalnie się rozpłynął w powietrzu, nie ma go. Graficznie też ładnie wygląda. Uuu, ptaszki. Ptaszki padły. Tu jakieś ognisko zrobione. Zejdźmy na dół. U, jakaś torba. Co tu jest? Zobaczmy. Zbadaj szczegółowo. Prawo jazdy. Teksas. No ale to co? Nic tam. O, sprawdź ekwipunek. Yy, wiadomość e-mail od Mi. Wydruk wiadomości e-mail od Mi, mojej żony Mi, która zaginęła trzy lata temu. Prawo jazdy Mi, pokryte dziwną czarną mazią. Okej, to wiemy, że ona tu była przynajmniej. Tak się wydaje mi. A ten domek jest znajomy. Ten domek chyba był w tym, w demku. Wchodzimy do środka, zobaczmy. Tu co tu jest? O, drzwi otwarte. Ups.
Damn.
No to się zaczęło. Zaczęła się nasza przygoda. Otwórz drzwi. Wow. No, przypuszczam, że jakby jakby ktoś grał na w tych, w tych okulas, okularach okul, na Oculusie, to zawomurowany. Ktoś coś gdzieś chodzi. Poszperajmy troszeczkę, rozgośćmy się. Co to jest? Jakieś zdjęcie przypalone. Odłóżmy to. Wybierz przedmiot, którego chcesz użyć. Nie mamy nic, czym moglibyśmy otworzyć tą szafeczkę. Co jest w garcu? O.
Ah, fuck! Fuck!
Fuj. Fuj. Yy, już nie jestem głodny. Po zobaczeniu tego wspaniałego obiadu.
O, troszeczkę ciszej się zrobiło. Zamknij to. Nie chcę tam nawet patrzeć, zobaczymy co jest w lodówce. Uuu. Dobra. Tu coś jeszcze mamy. Ponad dwadzieścia zaginięć w ciągu dwóch lat. Hmm. Idziemy zaraz do góry. Tu nic nie ma. Zamknij to, idziemy. Zobaczymy co... Uuu. Co się tutaj kryje. Nic tu nie ma. Nic nie ma. Tu był guzik wcześniej, zobaczmy. Czy on działa? Brak reakcji. Opuszczony dom. Mamy kasetę. Będziemy musieli teraz znaleźć odtwarzacz, żeby go zobaczyć. Miejsce zapisu, dobrze. Pierwszy zapis. Już wiemy, w których miejscach się zapisuje. To jest i dobre, i nie. Jeżeli coś nam wyskoczy podczas grania, a nie zapiszemy sobie gry, no to będzie trzeba się wrócić do tyłu i powtarzać sobie niektóre sekwencje. Ale będziemy teraz troszeczkę ostrożniejsi, żeby nie zginąć. Tu są kolejne drzwi, zobaczmy te drzwi. Zamknięte. Dobra, wchodzimy. Nie ma nikogo. Nie ma nikogo. Brakuje bezpiecznika. Dobra, bezpiecznika nie mamy. Nie mamy. Nie możemy tam nic włożyć. Tu coś jeszcze jest. Jakieś zdjęcie. Ktoś tam leży na łóżku. Tu też jest. To jest Mia, czy nie? Nie mam napisane. Uważaj, człowieku, by ci teraz palcu odcięło. Jakaś krata. Dobra, mamy? To chyba właściciele. To jest ten gość. Tego gościa poznaję. To ten gość wtedy mnie potraktował łopatą. Dobrze, zobaczmy tą kasetę. Kaseta wideo podpisane Opuszczony dom. pierwszego czerwca.
Boo. Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
No, miałem rację, że ten domek...
This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change.
Ty też mi się, gościu, nie podobasz.
New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
Ecstatic.
Idziemy, panowie, idziemy.
Are we rolling? All right, let's go.
Get out of the way.
It's locked.
After you.
So, why are we in hell this time?
Do you ever prep?
What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
How long did you say this place has been abandoned?
Three years.
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Ah, shit! I know I should have worn my good shoes. Oh, shit.
Pustki, nic tu nie ma.
Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre?
Andre!
No, a teraz jakoś...
Andre! Clancy, you see where Andre went?
A. Tu też syf. Dobra. Gdzie ten Andre uciekł?
Where is he?
Gdzie on jest?
Unfucking believable. This is the last time I work with that guy.
Idziemy do góry zobaczyć.
I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Działa to? Idę, idę. Czekaj na mnie. Teraz będziemy musieli szukać tego całego André.
What the fuck was that? Did you hear that?
No, słyszałem to. Kolego, słyszałem. Idź przodem, masz rację.
Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man? What the hell?
Gdzie on jest?
You gotta be fucking kidding me.
Jest. Idziemy, idziemy. Idź przodem.
All right, new deal. We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Kolego, teraz to już za późno, żeby się wycofać z tego interesu. Dobrze, tu dziura jest, tak? Idziemy.
What do you see? What is it?
No i jest André. Halo?